Teatr Franciszka. Za kulisami.
Nagrywaliśmy po pokojach, a ciebie nie było, bo ty ciężko pracujesz, a nie tak jak wszyscy leżeli. Leżeli. A, pięć. Kolejny nudzior śpią. My robiliśmy filmik, nie? Ale reszta leżała.
Naprawdę, do którego pokoju zmienimy. Ja mam trochę jeszcze pamięci dla ciebie.
Jak będziesz miała dość, to możesz odejść po prostu.
Dołącz się, dołącz się. I ładnie schodź ze schodów, tak wiesz,
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman.
Wideoblog błyskawiczny łączy nas piłka.
Eee, tak? Dotąd mam mówić?
W szczególności mamę i tatę.
Ej, ale to się serio nagrywa?
Ma...
No, no hej, dzieciaczki, dzisiaj e, mamy zgrupowanie kadry w Wiśle Idylli. E,
Ja, ja się zajmuję strojami meczowymi i treningowymi naszych zawodników. Trzy, uwaga, cztery, sto siedem i... Hello! One stoją. Bu. Nie. Do, dobre są, dobre są. Mogę pogilgotać? Sprawdzimy.
Nie, nie wolno mi. Kurczę, wow!
No nie, no wow. Słuchajcie, to jest aktor, który traci głowę dla teatru. Dokładnie. Że będzie ogień, e,
ogień z...
I ikra.
ogień, ogień.
Z czego ogień?
Bo, ma, bo Marcin Pietrzyk ma w sobie ogień oraz ikrę.
Ogień z wody. Będzie ogień, woda i powietrze.
Iskrę? Ikrę?
Ikrę, ikrę.
Ikrę? Ikra teatru.
To, to jest największa gwiazda wszystkiego w ogóle.
To jest Paweł Warsiński. To jest król nad królami.
Ła! Za idiota!
Proszę Państwa, z kamerą wśród zwierząt. Proszę, wydaj swój, swój okrzyk bojowy. Okrzyk bojowy. E, czy ta twarz ma coś związanego z pana rolą? To się okaże. Uwaga! Trzeba to kamerować! Od dołu!
Proszę Państwa, a teraz spotkali Państwo dwóch Tobiaszów.
Oczywiście.
Teraz proszę ocenić, który przystojniejszy. Yy, polecam w komentarzach. Yy, serduszko, kto jest za mną. Like, to jest yy, za Mateuszem.
A za mną to tak, like.
Dziękuję.
Drogę. Nie mów tego, co chcesz powiedzieć. <laughs> Jak mogłeś?
Ja chciałem pozdrowić moich rodziców, w szczególności mamę i tatę.
E, myślę, że jakbyś tak powiedziała na maturze z polskiego, dostałabyś stówkę.
Dziękuję.